Bullseye.
Elo siema, cześć, ja jestem Asasynek, a ze mną dzisiaj jest...
Mortikon?
Z którym już nagrywałem wcześniej i nawet przed chwilą, ale żeśmy tak zjebali sprawę, że postanowiliśmy nagrać to wszystko jeszcze raz.
<laughs> No niestety. Za dużo nupów w teamie było.
No.
No i idziemy.
Głośniej mów.
Głośniej? No ja pierdzielę, będę się zapominał cały czas, zobaczysz.
No. Dobra. No to taka taktyka jak przy poprzednim naszym odcinku, ja przyciągam Mortancia grający Mortikon, Miętowy Xardas, grający tym, no, Hadesem będzie się wpieprzał w sam środek, ale to dopiero na piątym poziomie, czyli dokładnie za dwa.
Hadesem.
Ale już jakieś teamfighty ze zwykłych skilli są. O, widać First Blooda mam.
No już, kurwa. Twojego.
No. O kurwa, ale mnie złapał.
Aś. Ale od razu lepiej, tam to nawet spod wieży nie mogli, znaczy z respa nie mogliśmy wejść.
No i to na samym początku. Patrz, idzie ten Hel, z którym nigdy nie grałem. Patrz na...
Ale... Kurwa, ten Fenrir to... Wiem ci, nie jest tak głupi. Nie trafiłem, ty.
No, teraz dobrze mówisz. No, jest ten, dobry jest Fenrir ogólnie.
Dobrze, zabił go, ale...
Grałem nim.
Podaruję mu.
Grzeg.
Oj.
Sieka.
Oj.
Sieka. O dobra, mam ulta.
Czekaj, ja też mam, ale ja muszę iść na respa, bo padam.
Okej, to ja tam pójdę coś tego, ich postraszę.
Akurat cię widziałem, jak przechodziłeś.
No.
A wziąłeś teleport, jak cię prosiłem?
No znaczy na razie to mnie nie było stać na żadnego aktywa.
Dobra, dobra. Myślałem, że nie wziąłeś, że znowu zapomniałeś.
Nie, ale wezmę, no bo ja wtedy kupiłem
Czekaj, bo nam tu miniony.
tamtą czaszkę. No dobra, odpuśnijmy je, chociaż mój damage jest taki żałosny. Ale w końcu to tank.
No.
Dobra, już.
Dobra, już możemy wjeżdżać.
Tam coś się po prawo dzieje, tu się coś dzieje na środku.
Ale to tak... Minimum 3 bierz. O kurwa, a cię w chuja zrobiła. Plecy nam zaraz zrobią. No, zanim ty ich przyciągniesz, to padniemy.
A?
Już padam.
Ale jeszcze killa musiałem... A nie.
Umarłeś?
Nie, wziąłem Fenrira w japę.
On nie złapał, bo ciebie nie mógł. Łap tą dziwkę.
Musiałem ulta zużyłem.
O kurde, niechcący ich przyciągnąłem.
Dobra, to dobrze, bo i tak nie mam ulta, a jednocześnie
O, double killa i tak miałem, no to dobrze akurat.
w miarę takim samym czasie nam się ładują.
Cooldown zrobi, no. Bo tak to jakbym gdzieś wcześniej użył, to by było kijowo trochę.
No, ciekawe co. Nie, okupię ten obsydian, jest bardzo dobry.
To ja walę. Spieprzaj.
Muszę sobie.
Kurde, dziwne, że jestem tym tankiem, a on żadnego stuna nie ma, chyba że z tego ulta. Ale...
Na ulta trzeba długo czekać.
No, troszkę. No jak na, no w każdej grze typu MOBA na ulta się trochę czeka. Dobrze. Aresa skille, jakiś rzut łańcuchem, buff dający odporność na magię i pancerz. Chyba, no w każdym bądź razie ja go używam przed przyciąganiem z ulta. I tego. I jakiś ogień starczy, którego zawsze używam po użyciu ulta.
No, ja też tak zawsze miałem. Polez. Za 20 sekund będę miał ulta. 16.
Ja mam za 20, no.
No to w takim samym czasie się ładują.
No, no ja trochę...
Oj, coś się...
O, coś nas rozjebują, to na razie tego ulta nie użyjemy raczej.
Tutaj masz Posejdona. Ale mi spierdzielił.
Ty masz raczej, bo ja go nie... Nie, wziął tego,
Dobra, masz ulta? A nie, za mało.
No za... Nie, już mam teraz. Tylko trochę ich za mało tam. A poza tym to poczekajmy może na nas, na nasz team wpierw. Wpierw, hehe.
<laughs> Oj, Fenrir za tobą, tu jest, skąd on się tu wziął?
Hehe. No tam goni Kupida, nie? O kurde, się wjebałem na tą pułapkę.
Ej, nie mogę mu pomóc nawet, nie wiem, jak go uciszyć. Dobra, spierdalaj, ty, bo nas gonią.
No uciekaj. O kurde. Dobra, jest nasz team jakiś. O, patrz, jakich tam ładnie jest. Tylko Fenrir w zęby wziął gościa i mi spieprzył z jednym.
No to ale ja HP nie mam. Dobra, bierz dwóch.
Dwóch?
Nie, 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 że...
Nie, dobra, poczekajmy. Tu jest, tutaj.
Zobacz, czekaj, to ja albo dobra.
Tutaj, chodź tu, szybko, ej.
Dobra, już, bierz. Myślałem, że mi się uda jeszcze Posejdona złapać, ale niestety.
Ach, Mortancia, slay an enemy. Tylko mało coś mamy tego hajsu. Czy nie, nie hajsu, tylko hapsa ja mam mało, to się wrócę. Chociaż nie wiem, czy na pieszo bym się szybciej nie wrócił.
Nie wiem, po co mi kurna buff do damage'a.
Okej, i teraz mówiłeś to teleport, nie?
No, no tam gdzieś powinien być, tak mi się zdaje.
No jest, jest.
Może niedaleko teleportuję, ale zawsze coś. Nie spodziewałem się, jak wlecisz w nich.
No. Czym?
Zobacz, ile ich jest teraz, szkoda, że ulta nie mam.
No nie. Zawsze tak jest.
O, tam jest free kill. O, złapałeś go nawet. Aj, z podstawowe.
On ulta użył ktoś? Nie wiem, nie wiem.
No, Poseidon.
Isis użyła ulta.
Poseidon też rzucił. Ale to na nas.
No wiem, dobra.
No, nareszcie jakaś normalna gra, nie to co wtedy. Cały czas nas jechali, by się nie dało nigdzie.
Tak.
Za ile masz ulta?
Za 8.
Dobra, ja 10. To zaraz możemy wieżę, bo ich tam w kupie stoi, zobacz.
No tylko czekaj, bo nie mam tego teleporta.
Dobra.
O, teraz mam. Już masz ulta?
No to dawaj, no, no, no.
O kurwa, jednego żem przyciągnął.
Złapał mnie w zęby.
Ale zjebałem.
A mnie w zęby złapał. Dobra, to ja mam ich trzech.
O dobra, dobra, ty. Ważne, że ty żeś coś zrobił.
Ale chyba padłem.
Oj chuj tam, że padłeś, ja mam killa.
Padłem. <laughs>
Ale dobrze było, że chociaż ty żeś ich złapał, ja to tak się przeteleportowałem i tak od razu, wiesz, tak jeps. Tym ultem.
A mnie złapał jebucki w zęby i wyjść nie mogłem.
Kurwa.
Zagryzł mnie szczelnie.
Pierdalać szmaty, co mnie gonicie.
Dobra, jakoś ci pomogę. Uważaj, goni cię Fenrir.
Czekaj, czekaj. Dawaj hapsa, jest. Ciebie goni ta Hel. Tam Hel to była chyba bogini podziemi.
Nie wiem, ale... No kurna, ludzie, ogarnijcie się, ja muszę stąd uciec jeszcze. Ja nie mogę mieć tak słabych stat jak wcześniej.
<laughs> Wcześniej to było naprawdę.
Co w ogóle, co tam się działo? Się wyjść nie dało.
Żeśmy do nas na respa wchodzili.
<laughs> I nas tłukli. Kurczę, mają tak, każdy ma mniej niż połowę HP, jakby wjechał może.
Ja mam ulta za 7 sekund. A ty?
A ja zgarnąłem killa.
Za ile masz ulta?
4.
Ja już mam.
Ale to dwóch tylko? Zaczekaj, tam trzeci idzie.
No właśnie.
Ale to oni zaraz wyjdą wszyscy, to znaczy.
Z respa ich wyciągnę jakoś. Nie stali tak blisko, żeby ich móc wyciągnąć.
Aś, nie udało mi się za...
Za blisko wjechałem.
Okej, dobra, niech powychodzą trochę.
Po lewej masz dwóch.
No widzę, ale dwóch. Tak, żeby trzech przynajmniej przyciągnąć.
Oj, Kupidowi serduszka zwinąłem. Dobra, tam masz po prawej.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dwóch. O, trzech. Za ulti.
Trzech. No, ty żeś tak złapał. O kurde, okładają nas tam z tyłu jakoś ten.
Kurna, zaraz padnę. Jeszcze mnie Fenrir złapał w ryja i padł. Nawet skilli nie miałem, żeby tamtą dobić. Bez normalnego ataku to ja gówno robię, a nie atakuję. Co by tu? A niech będzie.
Pod full lapego robisz?
No, full AP, kurwa. Potem będzie tylko ulti i penta, i penta, i penta. Mam taką nadzieję. <laughs>
<laughs>
No.
Ty miałeś chyba się pochwal, miałeś kwadrę nim.
No, wyszła raz kwadra. Udało się.
Dobra, patrz, patrz jakie prosy na respa będą wchodzić. Mimo że przepierdalają ostro. No, teraz ulta użyć, to by była masakra.
No, kurna, 30 sekund, ale lipa.
O kur... A... No, ale mnie napieprza ten Fenrir.
Jestem za tobą.
Ach.
Oj. Czyżby?
Za 14 sekund ult.
Kupida nas garną. No.
Mortana.
Jest kill.
O, już mam ulta.
Nam tu wchodzą te zasrane dziady.
Masz ulta?
No, już czekaj, bo ja muszę tam dojść.
Dobra, ja mam teleport sobie już tego naszykowałem.
Zobacz, patrz. No ja pierdzielę, żeby to było tak... Nie no, czekaj, niech ich zejdzie.
Niech się tak zbiorą ładnie w kubkę to.
No, no.
Kurde, i podczas niepotrzebnie atakowałem te miniony.
O, teraz masz po trzech.
Torres.
O, dawaj. Ale żeś ich ładnie zgarnął. Patrz.
Teraz ogniem podpieczemy szmaty.
Dawać go na tego respa, nie? Gdzie kurwa?
Dawaj na respa tam. I zajebałem go nawet nie wiem jak.
Gdzie spierdalasz? Ty weź to mnie, bo mnie gryzie coś.
O kurwa, zostaw ty go, dziwko. O, double killa miałem. Dobra, spierdalaj, spierdalaj.
Ej, ej, ej! O, ty złapał mnie w zęby, a ja się teleportowałem i uciekłem.
Czekaj, zajebię tą hel.
Aaaa, goniło mnie coś.
Zajebałem ją. Ale ich jedziemy, jak dziwki.
No. No. <laughs> A wcześniejszy raz, jak wcześniej graliśmy.
Tak, a wcześniejszy mecz to
Lepiej nie mówić.
ruchali nas jak chcieli.
Dobra, za ile będziesz? Ja dopiero 40 sekund do ulta. To trochę poczekamy.
Ja 31.
Nie ma takiego bicia mi Kupidyna, kurwa. O, raz krakerem dostałem. I falą, i chuj.
No spierdalać mi od kolegi.
I chuj, i chuj, i trzy. O nie, już leciałem!
Ja je.
Ty, już tak widziałem, jak byłem pod ziemią. Aż muszę się napić.
Patrz, patrz. Na low hubsie jeszcze go chciał zajebać. O kurwa, zamroził mnie. Za 4 sekundy.
Za 4? Ja 5, ale czekaj, muszę się jeszcze odrodzić.
No. No dobra. To ja czekam na ciebie, chociaż mnie korci, bo ich jest tu sporo.
To z 10 sekund dopiero. Za 10 sekund, ale to czekaj. Wytrzymaj.
Cicho cię słychać.
Aha, no zapewne będzie tak. Bo mnie denerwuje to, że mi obniża cały czas ten mikrofon w ustawieniach i muszę albo ciszej mówić, żeby mi podwyższało, albo głośniej, żeby mnie było lepiej słychać.
<laughs> I taki paradoks wtedy.
No ale krzyczeć to nie będę. No. Dobra, jestem, możesz przyciągać.
Ale to teraz cię dobrze słychać. No gdzie jesteś?
Za tobą. O, dawaj teraz, teleportuj się, no kurw.
Tak, gdzie?
No!
Trzech.
I już ci.
Mortancia has triple?
To być. Tak? Nie, double.
Nie, double.
Chyba. No, double.
No.
Ale to i tak ładnie w porównaniu do wcześniejszej gry.
<laughs> W porównaniu do wcześniejszej gry to wszystko wychodzi ładnie.
Oj, znowu wpadnę.
Spierdalaj.
Weź, no kurde. No znowu! Noś.
Jak ja w ogóle tego, jak ja w ogóle Dena nie mam, to gdzie ty jesteś?
Co, jak ja już 4 razy kurwa padłem.
Ty, ja mam jakie wyjebiste staty jeszcze, ani razu nie umarłem. Spierdalać.
<laughs> O, cię zamroził.
O kur! Miniony idą na ratunek.
Zaraz mu zjadą całe HP.
<laughs> Minion.
I gościu kurwa nie wyjdzie już zaraz będą go tam pilnować.
Te.
No patrz, nasz posąg jakoś stoi, ma dwa skrzydła, a w wcześniejszym odcinku jakby był, to żadnego by kurwa nie miał. O coś się... O już wykrakałem, skrzydło mu urwali. Przed chwilą miał dwa.
Dobra, masz ulta?
To mi się przyda. Co mówisz?
Masz ulti?
Już, już, tylko na respie jestem, mam.
Zaczekaj sekundę.
A to gdzie jesteś, umarłeś?
Nie.
O czekaj, patrz, jakich tam ładnie jest.
No to dawaj. Ło, ja żem ich na linii złapał. No, i to się nazywa full AP.
Kurde, wchodzą do...
No to może jeszcze nie jest full AP, ale już w większości ładniej spada HP.
Aż zobaczę, no. Trochę defensa masz, a ja? Ja to sam defense w ogóle, tylko trochę magicalu.
Nie no, muszę coś... A tutaj mam jeszcze jedną rzecz nieskręconą do końca i...
O kurde, Fenrir się wjebał.
Dobra. Kurna, wjechałbym w nich, ale szkoda, że ten ult się tak... No dobra, już wjechałem.
Co? Ale nie używaj ulta, a i tak pewnie nie masz. O kurde.
No oj.
Dobra, gdzie jesteś?
Za to. Uważaj.
O kur... Spierdalać!
Gdzie mi... A tobie to w ogóle gówno robią, więc ja nie wiem,
<laughs>
co ty płaczesz. Aj! Kurde!
Fenrir, dziwko! No i ale mnie złapały. Tak mnie przyblokowały w ogóle swoim cielskiem, kurwa, każdy stanął.
<laughs> Strzelaj oko. Dobra i...
Więc spałowali mnie po prostu.
3 sekundy do ulti.
Kurwa, pierwszego deda miałem, ale się zhańbiłem.
A, jakie ty w ogóle masz staty? 14. Dawaj, przyciągaj.
Teraz?
Nie wiem, noga kiedy.
Kurwa. Nie, trochę mało ich.
Dobra, czekaj, bo tu mi jeszcze jeden spierdala.
Dobra, dawaj go, żeby ci nie spieprzył.
Spieprzy mi, no co ty.
Spieprzył. O kurwa, kraken jebany.
Raf Kroker! On fajnie krzyczy.
Ej, pierdol się, ty dziwko, kurwa! Zamrażająca.
<laughs> Plecy masz. No jaki śmieć! Bierz mnie na respa.
Ej, ale cię zjebał. Ej, dawaj ulta.
Spierdalać! Nie, już przyciągnąłeś?
Nie, a dawać?
Dobra, dawaj! Dobra, albo nie, nie. No już, chuja, już.
A chuje, ale też użyję, żeby nie było.
Ale zabiliście chociaż, a ja padłem.
Nie, chciałem użyć tego ulta, żebyśmy mieli w tym samym momencie cooldowna.
No to dobrze. O, o. No kurna. Wszystko plus 70 AP, ja chcę stówkę.
Ja już mogę item początkowy semnąć.
Kurwa, i co by se teraz tu kupić?
Coś pod defa.
No pod defa, ja mam wszystko pod defa, że coś na AP.
Tu, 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 tu. Gdzie Hadesa kurna przyciągać?
Dobra, coś poszukam samemu, wezmę se magik.
Weź no, co wy robicie tam? No chodź tu, ty, oni nam zniszczyli już posąg, weszli tutaj na respa i na posąg rozjebali, a ty sobie itemy wybierasz.
No dobra, za 4 sekundy ulta mam.
A ja 20. Czemu tak szybko?
Bo sobie na cooldowna rzeczy kupiłem, nie wiem. O.
No i chuj, i padnę i znowu będę musiał czekać.
Spierdalać, kurwa ci ale cię zajebały, szmaty.
No i padłem. Przez ciebie, bo ty sobie itemy kurwa wybierałeś, zamiast atakować.
Ej, patrz, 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 wjebie ci się taki na respa.
Stają skrzydłami, chlap, chlap, japę, chlap, chlap. No zobaczę na ciebie, jak ty lamisz.
Dobra, za 10 sekund jesteś, to ja nic tu nie atakuję, żeby móc się ładnie teleportować w ich środek.
Jak ty brzydko wyglądasz w ogóle. Ty, a ty w ogóle kupowałeś jakiegoś buta?
No?
Ja to butów już nie kupuję. A szybciej się chodzi, jak się buta ma. No dobra, możesz atakować, dawaj.
Już?
No, jestem za tobą.
Dawaj! Jest!
Nie no, ludzie! Co to miało być? No, i to chyba by był koniec naszego odcinku.
No, odcinka i mów głośniej.
Odcinku. No niestety, tak będzie już, że może samo się naprawi.
Dobra. A więc tutaj mój Ares przybija klatę z orkiem. Jo. Żeśmy rozjebaliśmy im, kurwa, zajebaliśmy im w pizdy.
Ale gra na gitarze. <laughs>
Umarły szmaty. Także zapraszamy was do obejrzenia innych naszych odcinków, do subskrypcji, lajkowania, komentowania, udzielania porad, chociaż z nas to są takie kurwa prosy.
Że rad nie potrzebujemy.
Tak, więc trzymajcie się, na razie.
Trzymajcie się, na razie.